Ja kupię smoka, daję komuś petkę, daję flash.
Okej.
Jak dadzą smoka mid, najpierw sobie wyjdźmy na mida, zobaczmy, co się dzieje, bo może będzie przeskakiwał. Jak, jak dadzą smoka mid, to podchodzicie pod tego smoka, ja daję, daję wam flasha i wyjeżdżamy.
Ja piknę B.
Dobra.
A ty smoka gdzie dajesz?
Ja na razie go jeszcze nie waste'uję, potem go zostawię może na, na piach.
No i git.
Wasted, waste.
Zobaczmy, czy jest mid. Mid, pikował. Zobaczmy, czy poczekajcie, super awis.
Oj, oj, oj.
Po głowie jest. Drugi po głowie, dwóch po głowie. Jarosz, wyjdź z boilera, dam ci flash.
Duży piach, duży piach.
No i dwóch B, dwóch B.
Jeszcze po, po, po głowie jest.
Kurwa, on za krzyż poszedł, Boże.
Ja, ja.
Bozie. No i chuj. Jesteście botami.
Chciałbyś wymienić swoje skiny? Sprawdź Pirate Swap. Strona ta oferuje darmowy bonus trzydzieści dolarów przy pierwszych trzech wymianach. Aby aktywować bonus, wystarczy wpisać kod MOSKITO. Wymiana jest banalnie prosta. Zaznaczamy skin, który nas interesuje, a następnie potwierdzamy ofertę Steam. Na stronie znajduje się również opcja doładuj saldo, która posiada wiele dostępnych metod płatności, takich jak Blik, PaySafeCard, PayPal i wiele więcej. Co ważne, z kodem MOSKITO otrzymasz dodatkowe trzydzieści pięć procent bonusu do wpłat. Jest to bardzo przydatna opcja, ponieważ dzięki niej otrzymujemy znacznie więcej pieniędzy. Ta strona jest jedną z najbardziej rozbudowanych stron na rynku. Posiada liczne giveawaye oraz zadania, za które otrzymasz darmową kasę. Nie czekaj, sprawdź link w opisie i odbierz darmowe bonusy.
Mogą dojeżdżać.
Zobacz.
Przeskoczył. Jeden dojeżdża, jeden dojeżdża, drugi mid.
Bojka, bojka, Awis. Nice, Awis.
Banan jedzie, jedzie.
Nice.
Szedł mi ty, szedł mi ty, szedł mi.
Mid jest sto procent.
Pa pakę mają, musicie...
Drugi środek, drugi środek.
Pakę musicie odbić ten sekund.
A on jest przy tych schodach chyba, co?
Dał smoka, nie wiem, czy on do lewej nie jest. Nice. Jedziemy A, jedziemy A, las B.
Nice.
O ja mam.
Kurwa, zamyśliłem się.
Banan dojechał.
Kładę ci pod longa, kładę ci pod longa.
Mit jest.
No dobra.
Przeszedł tego mida?
Mid, mid. Idzie mida. Do boilera wszedł.
Tak.
Idzie apsy.
Dobra, ja go obszedłem. Kurwa no!
Paka na longa jest.
Dał nie
Bez, bez już!
No to no chuj ci w dupę. No i brawo.
Po headzie, po headzie, po headzie. dziesięć H P ma.
Jebać ciebie.
Gdzie?
Aj.
Kurwa debil, na chuj strzelasz, kurwa, z tego teka tu.
<laughs> A wystraszyłeś się lekko, co?
<laughs>
No nie, tylko mnie zdradziłeś, kurwo.
Long.
Dawaj, mister Dzinold. Jak ty sprawdzasz?
Jedynki jest. Zamknij ryj! To jest A W P, na jedynkach stoi ziomek. Ja bym A poszedł na was.
Rozwalamy go czy nie?
O, on tu podejdzie po tą broń.
Chodźmy, ja mam smoka.
Box!
Nice.
O, teraz sprawdzili B.
Proszę, duży piach.
Ja zajmuję C T.
Dobrze, świeżyna, brawo.
Chodźcie, w B S są gdzieś.
No wiem, ale jest afera, jak z jednej strony tylko
Dawaj, dawaj.
Udawaj donice, udawaj donice.
idziemy.
Dobrze, i lewo jeszcze masz. Wyskoczył ci na, na ten... No kurwa, guchelcu jebany.
A, słyszałem właśnie. Zamknij p***ę, łysa szmato!
Bicia mogą być, albo w apsach.
Słyszę przez ciebie, w tych swoich zajebistych słuchawkach Astro od Logitecha.
Cicho! Please.
Jeszcze jeden! Jeszcze jeden!
Łącznie.
A W P ma!
Jeden, no to go rozjeb. Rozjeb go no.
A gdzie on jest?
Na gali był.
Jezu, jakim ty jesteś kurwa debilem, nie?
Jeszcze troluje.
Jarosz, przejdź do lewej za skrzynkę.
Ej, gościu, ty nie grasz w kunie esport, kurwa, co każdy ma papiery.
<laughs> Ale cię boli, że mam własną organizację, nie?
Że będziesz dyktował, kurwa, warunki.
Słyszę ten ból.
Mm-hmm.
Zabolało cię chyba, co?
No.
Nie ma odcinka bungee, zamknęliśmy kanał. Dzisiaj dodajemy odcinek, jak skaczemy na bungee.
Drugi środek, uwaga, ej, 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 drugi środek, uwaga.
Jeszcze. Jeszcze jeden na murku.
Obity.
Kurwa. Murlok. No. Mnie nie wkurwiaj. Mit. Super.
Jest za smokiem na midzie, w lewo.
Na longa poszedł.
Leży jeden.
Zero ma.
Zajeb mu murlok.
Chodź, popchnijmy.
Murlok, weź mu zajeb. Jak jesteś serio graczem, to mu zajeb.
O, wyjebać. Idę na longa.
We wnęce stoi. O nie.
Pokujesz to?
I drugi rotuje za. Ej, dwóch na B macie. Dwóch na B macie.
Dwóch B, dwóch B.
Idźcie do, idźcie.
Kurwa!
Ej, ej, ej!
Dwóch B.
I
Dawaj rotkę.
To skąd to?
C T, C T, C T, C T, ja, Jarosz.
Idziesz do mnie, Jaro?
Idę, ale ty dałeś info dwóch A nagle, a nagle mówisz dwóch B,
A.
B.
kurwa. Nie, na samym
Sorry, sorry.
B.
początku powiedział dwóch A, na samym początku.
Nie.
Jedynki.
To może być...
Czekajcie, bo Avis robi robotę, czekajcie.
Pali się na B, pali się na B typ.
Tak B może być.
Moim ziomkiem jestem, wiesz?
Ups jeden. Cofnął
Proszę cię duży piach.
Tutaj nie ma.
mi do pitu. Cofnął do pitu za.
Duży piach ci dałem, flash. Czyli boilera nie może być.
Jest, ups, ups leży, ups, nie, nie może.
To jest B, S, B, B,
Site jeszcze może być. No kur... Jak on mi zajebał, no kur... Ta gra jest...
Ej, jeszcze jeden!
I C T, i C T.
Nie, o ja pierdolę.
Ja dole.
A, bo nie miałem w tam w ogóle.
Nice.
Nice, Avis.
Biblia, Biblia gdzieś albo długa.
Czekaj, bo Jezus idzie na plecy.
Ta Avis to jest GOAT!
Mateusz, ale ty jesteś...
Zajebali mi składaka.
Weź.
Dobra, graj sobie na łupy. Ja to...
Ty ledwo co sam już po schodach chodzisz, a chcesz A W P grać.
Ale ziomek, ty dwójeczka tam kręcona, fokus, a nie na gadce.
Dwójeczka.
Ty.
Ja jestem chłopie od bycia toksikiem w tym teamie.
Weźmiesz pakę, murlo?
Palę ci worki.
Ta, biorę, biorę, biorę.
Nie trzeba.
Albo sprawdź.
Nie ma. Smokuję C T.
Flashuję to to.
Palę ciemnie. Nie ma. W, ej!
Co to by No, za debil.
Nice. Trójki jeszcze może być, jeszcze może być.
Chyba wszystko tam macie albo chowają.
Już, już mam trzy fragi, więc...
Ja idę szukać.
Flash biało.
Ja, ja idę upsami, Avis.
Pikował. Biało.
Podjeżdża.
Dwóch.
Ja jestem na.
Weźcie bombę.
No pomóż!
Szosiek wpłacił pięć złotych.
Ej, oni mają downa w Murloc, sorry.
Ty jesteś ten Kenyzes.
No mają, mają.
Jeszcze jeden był.
Bo, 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 bo boiler.
Ja tego zabić. Poczekaj, Jaro.
Mit cię pikuje.
No idzie gdzieś.
Idzie do ciebie.
Ta w bojce jest.
Oj.
Poszedł do second mida.
Wszedł do boilera, wszedł do boilera, masz.
Tak, dawaj, jedź, jedź, jedź.
Jarosz.
Bo...
Banan był last. Czy gram z widzami?
Ja nie wiedziałem, co mogę robić.
Tak, właśnie gram z widzami.
Ta, jestem widzem, pozdro. Ty do pi...
Kurwa, idziesz do tego pitu, no.
Idź, idź, stoi, patrz longa, ja ci, bo ci połapię apsy jeszcze.
To ja ci złapię ja.
Seven more, seven, wale w pizdę, tak jak Tekken.
A, jest git.
Brawo.
Bojka. Bojka leży.
Długie apsy, długie apsy, balkon.
Kurwa, dwóch na B. Po flashu piknęli.
Ja w B na jestem, idę longa daj.
Yy...
Leży. Leży długie.
Dobra, ja na longu.
I, i...
To jest bombon zielony.
Ogólnie to banan mogli dojechać.
A, nawczy.
Onawczy, dobra.
Nawczy, śmieć jebany.
Tu.
Ej, longa mógł wam przebić.
No zajebiście, dobra, kurwa.
I banan mogli...
Enek, cicho.
Spokój, wszędzie.
Szenek, jebać ci kurwa matule, szmaturę, słyszysz?
Mida gdzieś masz.
Debilu jebany ty kurwa.
Ła.
No i przejebał nam rundę, kurwa, debil jebany.
Ja pierdolę.
W apsach. Mid.
To dalej, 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 Szenek.
Leży.
No kurwa, wiem, co robię.
Zamknij pizdę, synu.
Idziesz do mnie?
Dobrej kobiety.
Microphone activated.
Kurwa, serce mi kuje.
Zawał.
Chyba. Młodociany.
Ośmiejesz się, ale mój ziomek, co ma dwadzieścia pięć lat, yy, strażak, kurwa, wysportowany, wszystko terrorira, miał normalnie zawał.
No to, to jak ci piłkarze też, kurwa, młodzi, no tak.
No, to jest pojebane akurat.
No to jest pojebane akurat, no.
A, a Jarosz dalej bez zawału.
Ja miałem w wieku dwudziestu czterech lat.
<laughs> Dziad jebany. Ty miałeś, kurwa.
No tak, w wieku dwudziestu czterech lat.
No.
No to wyślę ci po streamie, jak chcesz skan.
Żabik?
Ja mam nie, ja mam niedotlenienie jednej komory, wiesz?
Czego śmiejesz się tak krzywdzić?
No, tak czasem się zachowujesz. Mózgu jakbyś miał jedno, jed, jedną
Co w tym śmiesznego jest, gościu?
Nie wiem, się
po...
Pierdolę.
śmieję, a jak się możesz takie rzeczy śmiać?
Ale czy ja się, ale czy, ale czy, ale, ale, ale czekaj, ale czekaj, ale czekaj, bo tego...
Nie, nie dać uśmiech na twoje... Aj, a bucha, czekaj, bo mi zakuło serce, ała.
Ale czekaj.
Ciekawe, kto się dzisiaj będzie śmiał, jak wypłaty nie dostanie.
O dobra, jebać was, nikt nie patrzy prawo. Murlok, kurwa, reprezentant Polski, kurwa.
Pod...
W pchaniu, kurwa, taczek z gównem chyba.
<laughs>
Jebany. Nic nie myśli. Chłopie, to czy ja mam ci to kolować, czy co jest z tobą, kurwa? osiemset na świecie jesteś na Faceit.
No już padłapałem go! Body cross był, no. Nie widziałem go przez ciebie, no. Twoje ciało przenieść.
Super, super runda, Piotrek.
Do gali.
Przykro mi, że Dawid tak cię, wiesz.
To go robię.
Tak się potraktował.
A, już olać to, zmieńmy temat, zmieńmy temat, zmieńmy temat.
Paka na galę.
Bo smutno się robi.
Nie wiedziałem, że on jest taki.
Ty tobie gdzieś w smoku widziałem!
Ja?
Nie, zielony miał, zabił.
Ty, a może ty byłeś? Ty, to chyba ty go miałeś jednak.
Dawid, zaraz event charytatywny chyba będzie na wybielenie, kurwa. A, chuj, nieważne, nieważne, nie było tematu.
Wszyscy na plusie, o to chodzi, drużynko.
Ale coś podjeżdżasz do mnie? <laughs> Coś, coś do mnie, kurwa, ten?
Nie, nie, a nie zauważyłem sobie, nie, myślałem, że czternaście.
No to patrz teraz, jakie na B, kurwa, hara, harakiri im robię.
No i o to chodzi, stary. Petunia.
Banan.
Banan, banan dużo.
B flash. Ja cię odpuszczam. Jebać cię.
Jestem frajerem, kurwa, i trzech B, trzech B.
Pomóż, pomóż, zero ma. Nice. Jadę, ty mnie refraguj.
B wchodzą.
Patrzę, da się wejść z petką?
Uuu, ale kurwa odwinął.
Leży banan.
Smoke, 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 smoke.
To drugie, tak.
Dwóch smoku, dwóch C T, dwóch C T.
Dwóch C T, dwóch C T, dwóch C T, dwóch C T.
Weź to defuj.
To paka tak jest, że...
Dobra, jolo. Ej, kurwa, nie teraz już.
<laughs> Da, Jaro, teraz zagraj.
Dobra, YOLO. Pamiętaj, kurwa, you only live once.
Yeah, yeah.
Wow!
Jaro to jest ko...
Jebana legenda, widzowie!
<laughs>
Ten...
To jest styl życia jolo.
Jebana legenda YOLO!
Device wiedział, z kim zdjęcie co zrobić, nie?
Ja pierdolę, Mati Jarosz.
Ty, Jarosz, jakie heady dałeś.
Nie, nie widzę drugiego.
Ładnie.
Chuj do dupy.
Ola grają, kurwa. Zero ma Jaro. dziewięćdziesiąt.
No, niestety, Jobi.
A to inny, to dwóch, to dwóch.
Wiem, że inny. Pałacem weszli. Trochę żeśmy zaszaleli w tej rundzie za bardzo.
Midleć.
Tak, tak jest zawsze, jak się wygra takiego klacza.
Midwiek.
No.
Do fokusu.
Zamiast mecz.
No co za frajer, je... żeby ci matka, kurwa, miała dobre życie. O, te...
Ej, Szenek, ty teraz nie ma zmiany.
A ty Murloka, kurwa, odgrywasz?
Ty, taczka?
No zrób to, zrób to, nie masz psychy, pokaż jak jest.
Nie zrobi, nie, on ma małe jaja.
No ma, no, no.
Nie zrobi, nie, no
Nie
Nie, on by
za jest.
zrobi, nie zrobi.
zrobił, on by zrobił, on by zrobił.
Nie, nie zrobi.
Nie, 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 za małe jest.
To jest leszcz.
Se, Szenek, dawaj jakiś mecz na plusie skończ w końcu, no proszę cię.
Ej, Szanek, czemu on cię...
Dawaj prank zajeb i na plusie skończ.
To jest leszcz, on, on nie rzuci, nie rzuci.
No.
Nie, nie ma psychy.
O Jezu, stary, jak się da łatwo, można podpuścić. Ej, w ogóle ja trafiłem za bupy, ee, Piotrze, typa na rampie, za pięćdziesiąt osiem.
Gratki.
Już się poczułem, mogło być tak pięknie.
Po dwóch diglach.
To dwóch obitych jest.
No kurwa, teraz!
Ale masz, kurwa, dzwonek, jakby ci, kurwa, nalot Niemcy robili w trzydziestym dziewiątym.
Afera, no. O, już blisko jest, dobra. Chodź tu, Moli, chowaj się. Do... Molisia na miejsce, tu.
Smoke B.
Akcja.
Smoke B.
Respirator mu się odpiął, słyszeliście? Się zerwał sprzed komputera dziadek.
Elektro elektrody, kurwa.
I, i, i kable mu poszły, kurwa. Dziadyga jebany. Ale pielęgniarka przyjedzie.
Dzień dobry, dzień dobry.
Kurwa. Panie Mateusz, do łóżka, raz.
Dobra, dwóch, trzech, trzech.
A, nie, nie ma problemu, nie ma problemu. Dzie dzięki wielkie.
Pikawa, kurwa, stanęła.
Kurwa, gdzie, gdzie są, gdzie są zawodnicy?
<laughs>
Gdzie zaplantowali?
I go tam defibry...
Przestańcie, kurwa.
defibrylatorem sąsiad. Sąsiad wbiega i mu wali, kurwa, te spręża i pół!
O, pierdolę.
Jebany dziad stary, kurwa. Ej, a ty byłeś, Jarosz, adminem na Esportalu?
A.
O.
Daj digla dla kogoś.
Chciałem kiedyś współpracę ze Esportal, ale nie chcieli mi dać pięćset euro. A ja bym wyciągnął ten po portal. No i chuj mu, kurwa, no, no i dobrze, i dobrze mu zrobiłeś. Czekaj, bo dziadek jeszcze kupuje, czekajcie. O, już biegnie.
Elna. A ty. Tak.
Oj, boiler domek mid, boiler domek mid.
A myślę, że Getami ma więcej I Q.
Ej, a czym, czyj był Esportal?
Tak jak Faceit, ale
Szwedów.
To już Jarosza.
Kogo?
dla Szwedów.
Szwedów?
No cóż, że Szwecji.
No i dobra, skupiam się już teraz, bo już teraz przesada. Żarty żartami, ale kurwa czwóraka kręcę. Widzowie, koniec śmiechów i koniec wyzywania Jarosza, że jest stary.
Ej, Berasz, Berasz!
Nie żyję.
O kurwa, mnie chuja zrobili.
Daj boosta. Daj boosta. Trójka, ciemnia i plan.
Ja mu na banie zeskoczyłem.
Dobra, w pizdę ten mecz.
No, w p*** jest.
Trójka
Chodź,
Dzięki, Szymek.
gdzieś.
Myszko, wyjdź spod
chodź tu do mnie na chwilę.
Idę.
Chodź.
komputerka.
Chodź na chwilę. Chodź tu na chwilę.
Ja bym biało.
Ale masz ładne miejsce.
O, ksiądz Jaro,
O ja
Chodź tu, kucaj, kucaj,
ksiądz Jaro.
pierdolę.
bo chcę być wyżej. Kucnij.
Ja pierd...
Witam serdecznie wszystkich.
Ale mroź.
Dobra, muszę wejść na chwilę.
Witam,
Oj.
Jaki gdzie?
witam.
O, Jaro, dawaj, chcę ich zabić.
Ale ty kurwa żyjesz jak w celibacie w sumie.
Kurwa!
O, o tu jest.
Dam ci antenę, dam ci antenę. Podejdź, podejdź.
Nie, bo będą wchodzić, nie.
Kurczę, nie.
Dziękuję mi to jest git.
Chodzą, hej! Czemu mi się patrzysz? Kurwa, wpierdalaj.
Bo miałem flesza, miałem flesza.
Idę na nich na B.
Okej. Okay. Są na besie są.
A.
Banan uciekł.
Zajmujemy? Lecę masz.
Zajmuj się.
Trochę.
What the hell?
Pali się blisko.
Banan uciekł. Banan uciekł, no.
Blisko gdzieś był.
Ty, już kurwa basen i ban.
Basen, banan.
Dobra, je to. cztery piętnaście.
Znacie we trzech i przegrałem.
Dobra, zagrajmy eko.
Nie, bo gościu przebił.
Dajcie najdy mid i chodźcie kurwa z pistoletami i z kawami ich dojdziemy. Ja dole, ale kurwa się kurwa kondona.
Dwóch banan.
Jeszcze drugi mid, drugi mid, drugi mid jeszcze.
Jeszcze jeden banan.
On patrz kurwa co Jarosz robi, no ja bym go zajebał. No.
No.
I chyba apsy Mati.
Nie, kurwa, dwóch mit.
Dwóch mid.
Pod balkonem.
O, ale kurwa.
Jest git.
Mogę ci dać flesza, jak chcesz w to podejść.
Dobra, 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 dobra idzie.
No dawaj. Ej. No, dawaj.
Poszedł.
Dobra, no. Mieciu, jebany.
Dwóch B! Nie widziałem go.
No zobacz ten boiler jeszcze. Ja pierdolę. Co to jest, kurwa?
Nice.
No long, kurwa mać.
B!
Blisko B, blisko B, blisko B, raz.
Pod...
B, B, B więcej, no.
Dobra, dobra, dobra.
B, B, B.
Dawid, pomóż, a nie się chowasz.
O.
Kurwa, to...
Kurwa tam.
Po głowie.
Tyle poleciało.
Kurwa, wy, wy to we dwójkę widzicie.
Oni nie przebiją, kurwa.
No przebiją, ja muszę przebić.
Jeszcze. Basen gdzieś. Basen, banan.
Banan, banan. Jedynka gdzieś?
Nice. Jedynka.
Banan.
Kurwa, paka.
Lewo, prawo pewnie.
A, kurwa,
No.
Nie.
chujowo.
Ale kurwa, ty, ale kurwa mecz.
Ja za W P chyba.
Jo.
Oni, oni chyba beraszują, stary.
Przebił. Przebił, przebił.
Ładna.
Minus.
Więcej? Zostaje już.
Nie, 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 nie. Jeden tak wleciał na ten. Chcesz mi dać flash?
Granaty na.
No.
Dobra, ja idę, ja idę. Musisz, Murlok.
Próbuję.
Duży piach, duży piach.
Bez.
Leży.
Łapię long.
Aj, mnie rozjebał spet. Dwóch B się.
Czekam na was.
Dwóch, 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 dwóch.
Kładzie w sajcie. Słyszał mnie gale.
Jest ten, na cmentarzu chyba.
Nie widzę.
Cmentarz.
Jest cmentarz.
Cmentarz. I side.
Cmentarz, cmentarz side.
Jest afera, Piotruś.
A W P dyfu.
Nie trafiłem go, zjebałem, albo rampa.
Biało ma. Nice.
Leży.
Rampa. A W P dostał.
A W P.
Cofnij, cofnij. B jeden.
Rzucały smoka ruinę. I smoka C T, smoka C T.
Patrzę upsy tylko.
Nie flash jakiś.
Przebił, nice.
Jeszcze jeden. A W P. Do lewej.
Dorzucam smoke. Ja zginę, ja zginę spokojnie.
Ta zmienił broń na taksy.
Jest na bananie, za murkiem, za murkiem.
Palił teta.
Nie, nie top, nie top, nie top, murlok.
Przebił.
Sorry, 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 sorry.
Przebił bez. Trójka.
Nie zgin, Dawid.
Czekam.
Mam zero awis też.
Ładnie, smoke zaraz super na bananie.
Na fontannie, na
Filar.
Dostał.
fontannie.
Nice.
Nice awis.
Ale wykierowałem ten meczyk. Nie wiem, czy to yy, propsik, ale Gonik mi napisał, masz podobny styl gry do Mynia.
Propsik.
No, propsik, propsik to jest.
Daj, fleszę.
Jadą chyba. Nie.
Czemu ty go zostawiłeś?
Mogli przejść, Awis.
Mit jeden.
No. Przeszedł.
Czemu? Jebać was dwóch.
Dwóch, no nie, no. I odwrócił, on wie o tobie, on, on wie o tobie, on o
Banda kurwa geja.
Mit.
tobie wie.
<laughs> Mit. Ale kurwa to jest.
Ale pierdol.
Ja pierdolę, ty kurwa Bełzebubie zajebany.
Czemu nie powiesz się w aucie z nimi?
Bojka jest cały czas.
Bo ja nie wiedziałem, nie było kola. Ładnie, Mati, jaka szybkość. Twoje. To jest A W P ta, co ma zero.
I smoka masz.
Chuj. Dwa.
Ty i, i C T, C T, C T.
I, i C T, C T.
Wiem, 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 ale co to?
Ja p***ole. Jest!
Nie, chyba nie ma.
Nie ma.
N T.
Ja p***dolę. To było mocne w chuj.
No, efektywne było.
Palisz czy rzucasz smoka najpierw?
Longa, longa wyszedł.
Najpierw smoke.
Longa już. Przygazował. Jak wrócę do mida, ta, do C T, a ja pójdę do banana.
No C T mógł przygazować.
C T macie raczej.
Second mid. Second mid leży.
Sprawdzam. Nie ma go. Biblia mógł przyjść.
Jest Biblia.
Idźcie mieć C T raczej.
Chyba, że...
Oni się boją, że ja będę plecy banan.
P jeden.
Jest C T, czekaj, schowaj się. Francuz. Minus.
B wchodzą, B wchodzą!
Leży.
No i rzezior.
Jest ostatnie B.
Jeszcze B.
Mam full granaty jak coś.
Do prawej jest.
Nie, nie. Nie wybiegajcie pod niego, razem zagramy.
No.
No kurwa.
Strójny przeszedł.
Kładzie.
Morda.
Fake.
No, z niego wlecimy.
A, bo...
Jedynki. Fleszuję go.
Ja, tak, git, ja idę ruinę.
Pan się bał. Patrzył sobie ban.
No. Się plątało i na niego wyskakuje.
Trójki gdzieś.
B S.
Tak?
Nice.
To chodzi, na mózg, kurwa.
No mózgu, ale to my jesteśmy mocni. My jesteśmy jakimiś chłopakami do bicia, kurwa.
Tam patrz.
No i są do lewej.
Daj, podejdź.
Ja ci mogę dać flash.
Nie, nie. Podejdź, podejdź.
Czekaj, daj ci flash.
No to daj.
Kurwa mać.
Idę do B.
No ja dole, no oni, przecież oni mieli full blind, co ty odjechałeś?
Jeden z banana, flashuję.
Jeszcze może być obity jeden.
Fleszuję nad B S. Możesz piknąć, nie, przepraszam. Jedę ruinę. Ruiny pikuję, pikuję trójkę. Trójka.
Okej, na ma...
Trójkę nie wiem. To jest trójka.
Kurwa, on wiedziałem, kurwa, że jest w tym smoku.
Postaw mnie, bandyto.
Masz smoka.
Ta.
Dobrze. Uda się, uda się, uda się.
Dobra.
Uciekaj, uciekaj, Neveresta!
Nice.
Nice.
Ej, co ty tam odjechałeś, Przenek? No tam kurwa, słyszałem, że tam, tam poszła tak...
Ja pierdolę.
Ile tam było typów?
Co tam się działo, Awis, Awis, co się zostało?
Co do dwóch.
Oni mieli full blind pewnie.
Zabij jednego, a za drugim...
No myszka mi się rozładowała.
Ta.
Tak, <laughs> no właśnie.
Myszka ci się rozładowała.
Ta, myszka.
Stary cię chyba w dupę zaczął pakować.
Pierdala do lewej, to próbuje, próbuje celować w niego, na noża i tak leci za nim, kurwa.
<laughs>
Ale na biało byli?
To je pierwszego zabiłem dwoma kulami, a drugiego nie umiałem w osiemnastoma.
Tak.
Ja dole, naprawdę.
Ty kurwa, głównie.
Ja bym dał smoka short i przeszedł long. Dali smoka.
Bijemy Upsawis?
Ej, możecie podejść kurwa pod smoka, ja wam dam flesza.
Palił mnie.
Uważaj, bo oni tu z flashem grali.
No to się pierdolcie.
Nie widzę go, cofnął z gali raczej.
Smokuję long.
Ja spaliłem zajebiście.
Spalili galę.
Dwóch B jest.
Ta, ta, ta.
Rozbili jeszcze.
I z B S-a spalił.
Kurwa, wszedł do pałacu akurat. Nie, jakoś byłem wcelowany. Pałac.
Apsy.
I cofnijcie do B.
Możemy, no.
Cofnijcie, bo rotuje typ z B.
Nie mamy smoków.
C T.
Mogę nie wypierdalać.
Pół.
Dwóch C T.
Uch.
No dawaj.
Palak.
Nie macie smoka i
Chujowy.
Fleszuję.
chuj.
Zero ma. I chyba do lewej.
I boiler leży. Tfu, ruiny.
Ruiny, ruiny.
No.
Ja ale jestem kur... frajerem jebanym.
To będzie się chował.
Ja jestem przeziębiony delikatnie, no.
Spokojnie.
Los jest.
Microphone activated. Microphone muted.
Kurwa.
Activated.
Aj, nice
Jeden hedzik, drugi już go
No już szczerze.
try, nice try, nice try.
poszło.
Musiałem szukać, chciałem go znaleźć tylko
Dobra próba.
Nie no, musiałeś, musiałeś.
na C T.
A W P leży?
No nie, nie, nie.
B jeden H P ma.
Dawaj, próbujemy, kurwa.
Jeszcze.
Gala, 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 gala.
Jeszcze jeden B.
Banan do prawej.
Do prawej.
Nice.
Dwóch chyba jeszcze banan.
Smokował do meka.
Jedź, wydaje mi się, że A jest czyste ogólnie.
Nie, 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 nie.
A nie jest, nie jest.
Nice, nice, nice. Ja mam rodkę.
Last B.
Ja mam rodkę, ja mam rodkę.
Brawo.
Microphone muted.
Jest ban, jest teraz nasz resp. Znaczy no.
Microphone activated.
Tak.
On mnie będzie łapał, jak będę przybiegał.
O kurwa, blisko już jest. Jest blisko przy midzie, kurwa.
Ja od longa, Jaro.
Znaczy musimy, żeby Avisa nam nie złapał, kurwa. Nice, Avis.
Ale Avis go łapie, Avis go łapie.
Nice, Avis.
Nice, Jaro, jakie entry, to mi się podoba.
Ja dole świeżyna.
Sobie zjadłem.
Weź coś powiedz, bo cię nie słychać z dołu tabeli.
Aha!
Głównie, głównie.
Ja ale świeżyka.
A, P D.
Ty. Triple double zakręciłem, chłopie, z Getto Turistem. czternaście punktów, dwadzieścia trzy zbiórki, dwanaście asyst.
Słuchajcie do siebie, no.
Jestem polski LeBron. Proszę ma tej prawo.
Picie za klockiem raczej. Tu jest jak picie jest.
No.
Long.
Leży?
Picie, picie, palili się.
Poli się. To jaki debil.
Leży.
I jeszcze jeden był long, czy nie?
Ja zabiłem. Ej, kurwa, Biblia, Biblia, Biblia.
Mówiłem, mówiłem, no.
Słabłem.
Powoja.
Mit jest, mit.
O, nie żyje.
Nice.
Nice, ale wykierował dzinold, k***a.
Avis. mister Gino.
Ja dole, piętnaście fragów, tak jak obiecałem, tak zakręciłem. Widzicie, widzowie, ja jestem słownym streamerem. Ja jestem słownym streamerem.
Ale jajca we.
I dogrywki pod słowo, ale chuj, dobra, jest git.
Dobra, ale i tak byłeś pode mną, więc japa koniu.
Nie, nie byłem. <laughs>
Japa koń.